Siemanko w moim teraz odcinku. Teraz mojego kolegi nie ma, na on tu jest koło mnie. I teraz powiedz, jak się nazywasz.
Zachary.
Ja Leo Grenix, ja, <laughs> ja żartuję. I gramy teraz Bright Blaster. Gramy w taką nową, czyli gramy w... Jakie chłop ma lagi. Ej, ja nie na... Kiedyś ja to tyle... Jakie on ma chłop lagi jakieś. Nie, chłop ma... Mój strój.
Ej, masz jakieś chipsy?
No chyba. Zjadło mi je prze... Zaraz. Dobra. E, jakby co... Dobra, ja to muszę mieć tą moc. Ja... Ja tą moc... Ej, sorry, wyszłem po coś, bo muszę wyjść z gry, bo właśnie chciałem zresetować, ale... <coughs> Dobra, gramy. No teraz tak. Jakby co? Słychać dźwięk dziecięcy, na serio. Na serio ja mam taki dźwięk, bo nie wiem dlaczego, ale się z takim dźwiękiem już urodziłem. To jakby co? I ja te... Może to. Dobra, dobra, jestem, jestem, widzowie, widzowie. Sorry, że przerwało mnie trochę, ale coś musiałam zrobić. Ej, sorry, bo ja znowu mnie zatkało trochę. <laughs> Będzie mnie tak ciągle zatkało. Wow, widzieliście to? Jestem King. Ja jestem jak mój kolega. Ja jestem King Bruce Lee Karate Mistrz. Widzicie to? Jestem... Długo, tyl... Długo to nie grałem, tak jakby co to jestem słabszy niż ona. Dwa, bym powiedział, sama że mnie.
Nie mogę. I jak coś, to ja to gram. Długo dni to nie grałem, to jakby co, to przepraszam za na, no w sumie to <laughs> dopiero co ja nagrywałem, nagrałem cztery filmy koło jednego dnia. Pytajcie się. Kość. No i teraz pokażę wam moje hiper doładowanie go Brawl Stars i patrzcie na to. I patrzcie, to zbyt O P. Pokażę wam jego moc jedną. Co to jest? Ile? No patrzcie, co to jest. Patrzcie, ile to...
Wkurzenie stracisz.
Wiem.
Ja nie mogę. Się nie wiem, czy
No nie! Przez niego stracę. Pod ziemię. Bum.
Przynieś jakieś chipsy. Leo.
Walnij go.
No Leo.
No i zginęliśmy teraz. I jakby co? No to...
Przynieś jakieś chipsy, no Leo.
Jakby co to... Teraz pójdę inną postacią, ale ciut... Nie no, Sigma Okio Skibidi Toilet to jest. Jakby co to... Jestem z jednych najlepszych graczy tą postacią. A ty miał. Ktoś ma cheaty w tej grze! Ktoś ma cheaty w tej grze! Ej, jak coś to sorry, ktoś ma cheaty w tej grze, to jakby co to... Idziemy na jedną grę po takie oszustwo bardziej, bo... Dobra. Pójdziemy... Jakieś gry, które kiedyś grałem.
No ale...
Dobra, pójdę sobie tym razem jakimś sigą. No. Mój, ale mojej mamy to była kiedyś, teraz jest byle kogo.
On nie działa.
Jest rozładowany tylko. Ej, i teraz tak, sorry za taką, wiesz, za mnie nagrywanie e, w Gorylla, tak właśnie te, w ten dzień, siedemnastego marca, przypadek e, nie dałem e, głosu, bo właśnie nie będę dawał głosu, bo mi się aż tak, wiesz, trudno by, znaczy to mi się tam nie chce pościągać. I właśnie następnym tym, dzisiaj chyba, nagram jeszcze film Gorylla, tak? Jak gram e, na e, jakby co to e, możecie mnie znaleźć na każdych, tylko czasami nie może mi wyskoczyć taki jeden, taki błąd mam. No i, i tak właśnie się dzieje o jakiś czas, ale mam do was takie pytanko, napiszcie w komentarzach, e, jaki jest wasze ulubiony na, zawód, jako, jako może być samolot, po moim, mój ulubiony to być pilotem samolot, samolotu i to jest mój ulubiony zawód. I jaki byś was, jakiś, jakiś elektronika, e, komputerowym być, jakimś youtuberem, czy co? Powiedzcie mi najlepiej. To, to jest gówno, bo mi się w to nie chce grać. Dobra, e, teraz wam pokażę grę, którą nie grałem. Czyli wam pokażę tam grę, którą trochę długo nie grałem, ale to nic. O nie, włączyłem ją przypadek. O nie, jest installation. Nie będę się logował i mi się nie chce, wiesz. Du, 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 du. A największy z nich to... Jakby co, to mój kolega właśnie gra w Fortnite, czyli Fortnite. I to jest mega fajna gra, polecam. I jakiś błąd mam tu. Eee... No to zagram Palo Disco. No dobra, nie chce mi się, no to zagram w to. Może w jednym odcinku, czyli W jakimś odcinku, bo mi się wydaje, że będę codziennie nagrywał, bo mi się tak trochę podoba nagrywać i mi się wydaje, że mikrofon mam taki zaje fajny, że mi się chce podobać. On mi się w ogóle podoba, czyli jakby co to nie pytajcie o mój głos i jakby co to trochę słabo sobie poglądaliśmy. Jak coś, to nie musicie tak oglądać, żebyście dali suba z dzwoneczkiem i tam. A jak coś, to nie musicie, bo ja po prostu chcę mieć dużo obserwacji. Zbieram dziesięć tysięcy na mój pierwszy ten i po prostu chciałbym, żebyście mogli obserwować też mnie, ale jak coś, to nie musicie, tak jakby co. To mogę wam pokazać, jak się wygląda moje stanowisko. Tutaj mam wszystko. Tutaj mój kolega gra w Fortnite na moim koncie i w jakimś czasie e, Steam w... Może zrobimy za paręś tam, no, mam mało tych, to za niedługo będę robił live'a. Może za niedługo zrobimy live'a, ale będę musiał coś porobić tam jeszcze. Bo to dopiero co moje nowe konto. I ej, napiszcie mi w komentarzu, że, że trzeba e, mieć od live'y robić od, od... Po prostu powiedzcie mi, można live'y robić od obserwacji, czy od tysiąca obserwacji, czy chodzi tak, że po prostu może trzeba się tam pologować. Dobra, to ja już kończę. Fajnie, taki gościu tutaj gra. E, no i jakby co to moje paluszki są ładne. I, i jakby co to... Ha, długo nie grałem w for, znaczy Robloxa i jakby co to tak wygląda. Tak mamy. Tak jest pochmurno. Teraz mamy typową godzinę skomplikowaną. O, nożyki spadły, ale jakby co to ja już kończę. Do widzenia i do widzenia i bye, cześć, tam byle co, ale to na razie.